No dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Angelika Walkowiak i dzisiaj będzie taki trochę luźniejszy film, bo porozmawiamy sobie po prostu o podsumowaniu lutego. Co się u mnie działo w firmie, co wyszło, co wyszło tak sobie i co bym jeszcze chciała wprowadzić lub poprawić. No i teraz może Ci się wydawać, że no halo, halo, ale jak to podsumowanie lutego, jak już mamy kwiecień, coś Ci się chyba pomyliło. <laughs> No nie. Po prostu nagrywam ten film wcześniej, nagrywam go w marcu, więc jestem powiedzmy, że w miarę na świeżo po podsumowaniu lutego, a po prostu Ty oglądasz ten film w kwietniu, no bo tak on się tutaj uplasował w moim grafiku, tak mi wpasował i mam nadzieję, że nie będzie Ci to przeszkadzać. Zresztą uważam, że luty jest takim fajnym miesiącem na to, żeby Ci to podsumowanie tutaj pokazać na filmie, ponieważ jest to troszkę takie jeszcze pokłosie moich postanowień, celów noworocznych i tego, co sobie tam zaplanowałam. A jeśli chcesz wiedzieć, o co tutaj dokładnie chodzi, jakie miałam cele, jakie było moje słówko tego roku, jest słówko tego roku, to tutaj odsyłam Cię do filmu, w którym mówię, co się będzie u mnie działo. Więc dzisiaj takie podsumowanie. Zapraszam. Zacznijmy od tego, co wyszło. Zacznijmy od pozytywów. Więc co wyszło i co jest najważniejsze, to wyszła mi współpraca z wirtualną asystentką. To jest po prostu najważniejsza rzecz lutego i w ogóle myślę, że to będzie największy przełom tego roku, ponieważ ja się bardzo długo zbierałam do tego, jak mnie dłużej obserwujesz, to wiesz, że już jakiś czas temu mówiłam o czymś takim, gdzieś tam powiedzmy tej asystentki szukałam nie do końca aktywnie, no i teraz postanowiłam, nie, koniec, kropka, ja muszę to zrobić, bo inaczej mój biznes przestanie się rozwijać, będzie stał w miejscu. Więc e, współpracuję z asystentką, z Agatą i jak na razie jest wszystko super, bardzo jestem z tej współpracy zadowolona, no bo odzyskałam naprawdę mnóstwo czasu, mnóstwo energii i mogę skupić się y, bardziej na pracy koncepcyjnej niż na takich zadaniach, które y, trzeba było wykonywać, a które zajmowały mi naprawdę bardzo dużo czasu. Druga rzecz, która również super mi wyszła, to jest monitorowanie czasu, ale zaraz dokładnie Ci opowiem, o co tutaj chodzi, ponieważ o tym monitorowaniu już troszkę mówię. Ja faktycznie to monitorowanie robiłam już wcześniej, zawsze używam wtyczki Toggl po prostu do Chroma i jak siadałam do pracy, to klikałam sobie, że ok, teraz jest praca, ale niekoniecznie rozdzielałam to na takie zadania, czyli po prostu wpisywałam sobie tam na przykład, nie wiem, po prostu praca nad Instagramem albo coś w tym stylu. No i przez to nie wiedziałam do końca, ile czasu zajmuje mi napisanie takiego posta, ile czasu zajmuje mi nagranie filmu i przygotowanie się do tego filmu, bo tego już nie monitorowałam, no bo po co, bo wiadomo, chwila, moment, rozłożenie kamery i ogarnięcie się, a tak naprawdę zajmuje to minimum pół godziny, no i to jest dużo, prawda? I jak tego wcześniej sobie tak nie ogarnęłam, nie wiedziałam tego, to kiedy planowałam sobie, ok, tego dnia będzie nagrywanie, zakładałam po prostu zbyt mało czasu i się nie wyrabiałam. Więc co w lutym zrobiłam już tak konkretnie? Zapisywałam, ile czasu dokładnie zajmuje mi każde zadanie. I dzięki temu, jak sobie teraz planuję kolejne tygodnie, kolejne miesiące, kwartały, no to już wiem, że muszę sobie prawdopodobnie zazwyczaj zaplanowa- zaplanować więcej czasu niż na początku mi się wydawało.
I mniej więcej mam już średnią, tak? Czyli na przykład wiem, że napisanie newslettera zajmuje mi tyle i tyle czasu i po prostu tyle sobie na niego zakładam. Super sprawą jest też to, że w końcu w lutym poczułam, że nie muszę się już dłużej tak sztucznie motywować. E, czyli kiedyś jak było mi ciężko usiąść do pracy, to co robiłam? E, cały po prostu arsenał odpalałam, wiadomo, Pomodoro, właśnie togle, właśnie wtyczki blokujące, przede wszystkim taka wtyczka, która blokowała mi wszystko. Czyli jak ją włączyłam, musiałam się przemóc jedynie, po to, jedynie tyle, żeby ją włączyć. Jak już ją włączyłam, to ona blokowała mi dostęp do całego internetu i jej nie było. Włączyłam sobie też tryb samolotowy w telefonie, telefon musiałam wynosić do innego pokoju, no generalnie dużo rzeczy musiałam robić, żeby w końcu <laughs> usiąść do tej pracy i się na niej skupić. No nie ukrywam, było mi ciężko, ale bardzo też denerwowało mnie to, że ja potrzebuję aż tylu wspomagaczy, żeby codziennie swoją pracę wykonywać. No pomyślałam sobie, no coś tutaj jest nie halo. No i gdzieś tam jakoś powoli zaczęłam sobie po prostu rezygnować z części tych wspomagaczy i w tym momencie jest tak, że jedyne co robię, to właśnie monitoruję czas, ale to jakby to nie jest już taki wspomagacz, to jest po prostu, no fajnie, wiadomo, że sobie widzieć, że ten czas leci, że faktycznie robię jakieś zadanka ważne, zaplanowane, ale to jakby nie wpływa za bardzo na moją motywację. E, oczywiście mam też Pomodoro włączone, co też powiedzmy, że raczej nie za bardzo wpływa na moją motywację, to jest raczej po to, żebym zachowała higienę pracy, e, ale nie muszę już używać tych wszystkich wtyczek blokujących, nie muszę kombinować z telefonem, po prostu siadam i pracuję i jest fajnie. No i właśnie kolejna rzecz, która też mi fajnie wyszła w lutym, to jest to, że dopasowałam sobie pracę pod siebie, e, czyli nie brałam za pewnik tego, że na przykład ktoś pracuje w sesjach Pomodoro na zasadzie dwadzieścia pięć minut pracy, pięć minut przerwy, albo ktoś inny pracuje trzy godziny z rzędu. Ja tam próbowałam sobie to, wiecie, kiedyś dopasowywać, właśnie robić tak jak inni, czy ktoś tam wstaje o piątej, no to ja też tak robiłam, albo ktoś pracuje po nocy, to ja też tak próbowałam i yy, jedno mi pasowało, drugie nie, ale czasami robiłam coś na siłę, no bo tak trzeba. No otóż nie trzeba. E, okazało się, że <laughs> można pracować tak jak jak ja to uważam za słuszne, w sensie tak jak mi jest najlepiej. Czasami jest mi dobrze pracować dopiero, zacząć pracę dopiero o dziesiątej, czasami super zaczęła mi się praca o szóstej. Jak się czuję danego dnia, na ile mogę sobie pozwolić, na tyle, tyle właśnie robię. I między innymi e, zaczęłam też testować sobie, jakie sesje Pomodoro u mnie sprawdzają się najlepiej. No i najlepiej okazało się, że sprawdzają się sesje godzinne, czyli sześćdziesiąt minut pracy, potem dziesięć piętnaście minut przerwy i co dwie godziny przerwa jest dłuższa. No i kiedyś bym powiedziała, że to jest niemożliwe, żeby skupić się przez godzinę, w sensie w moim przypadku, a teraz okazuje się, że właśnie dopiero gdzieś tam po tych dwudziestu trzydziestu minutach ja się rozkręcam I wtedy właśnie ta godzinka pracy wychodzi mi fajnie, no bo dwadzieścia pięć minut to było dla mnie za krótko, ja się szybko wybudzałam z tych zadań, nie miałam czasu w nie wejść tak naprawdę i dużo mniej robiłam niż robię teraz, tak uważam. No ale najważniejszy wniosek jest taki, że dopasowałam to do siebie. Przestałam słuchać tego, co inni mówią, że tak trzeba, nic nie trzeba, mi pasuje tak, robię tak. I też patrzę na to, jak się czuję danego dnia. Jak wiem, że danego dnia mogę sobie pozwolić na więcej, to pracuję więcej. Jak innego dnia jest ciężko, no to robię minimum yy, i tyle. I to naprawdę fajnie się u mnie sprawdza. I to, co również wyszło w lutym, co Wy też zauważyliście, to mnóstwo dobrego, regularnego kontentu. Jestem bardzo z tego dumna, bardzo szczęśliwa. I oczywiście znowu nie byłoby to możliwe, gdyby nie współpraca z Agatą, bo po prostu nie byłam w stanie czasowo tego wszystkiego sama ogarnąć. No a tak, pojawiały się bardzo regularnie posty na Instagramie, wychodził regularny newsletter, regular-, regularne filmy tutaj na YouTube i wiadomo, gdzieś tam w międzyczasie się inne rzeczy działy. I co? Jestem bardzo z tego dumna, bo <laughs> to też była taka moja bolączka, że ciężko było mi robić regularny content. Ja robiłam go tydzień, dwa, trzy i po prostu za chwilę yy, wysiadałam, no bo nie ogarniałam już tego wszystkiego, za dużo tego było i też w ogóle próbowałam robić to na wielu różnych płaszczyznach, czyli nie tylko Instagram, tak jak teraz, ale też Facebook, ale też LinkedIn, ale jeszcze bloga prowadziłam. Tego było za dużo. W końcu się ogarnęłam i co? Mamy regula- regularnie Instagram, regularnie newsletter, to on jest zawsze i zawsze będzie, i YouTube. No i na razie to jest wystarczająco, tyle jesteśmy w stanie razem we dwie ogarnąć i się cieszę, że wychodzą nowe rzeczy, że mogę Wam pomagać po prostu w prowadzeniu firmy, w sprzedaży bardziej efektywnej, w copywritingu, w rozwijaniu swoich biznesów. Co chciałam wprowadzić w lutym, a co wyszło mi tak sobie? No to procedury. Chciałam wprowadzić procedury po to, żeby właśnie fajniej współpracowało mi się z asystentką i to częściowo zrobiłam. Do niektórych rzeczy procedury są, ale chciałam też mieć procedury po to, żeby mi było <laughs> łatwiej później, jak robię inne rzeczy powtarzalne. Czyli jak na przykład wiem, że prowadzę webinar, chciałam sobie tworzyć takie procedury, co po kolei muszę zrobić, o co muszę zadbać, co muszę sprawdzić i żeby to po prostu sobie następnym razem tylko odhaczać. Więc nie do końca mi to jeszcze wyszło. Mam procedury do niektórych rzeczy, ale właśnie głównie do współpracy z Agatą. Nie mam tych procedur dla siebie i to chciałabym, nie wiem czy teraz, ale chciałabym jeszcze na pewno w tym roku wprowadzić, bo wiem, że to po prostu ułatwia pracę i dzięki temu na przykład nie zapomnę o tym, żeby naładować baterię do aparatu, jak mam zamiar nagrywać, albo nie zapomnę o tym, żeby sobie wyprasować koszulę i nie będę te, tego robiła w pośpiechu dwie minuty przed nagrywkami. Co wyszło mi też tak sobie, to jest to, że pracowałam w weekendy. Chciałabym nie pracować w weekendy i kiedyś sobie tak zakładałam taki reżim, że nie ma, nie ma, nie można pracować w weekendy, bo no też wiem, że jak ja w sobotę, niedzielę pracuję, to potem poniedziałek był taki, wiecie, byłam zwiniętą w kocyk tortillą i po prostu nie chciało mi się nic.
No i to było bez sensu, bo już zaczynałam tydzień. I wtedy faktycznie te wolne weekendy bardzo super się sprawdzały. W tym momencie jest tak, że czuję, że idzie wiosna. Przypominam, że jest marzec, jak to nagrywam, więc faktycznie ta wiosna idzie i czuję się lepiej i czuję się fajnie pracując, więc nie przeszkadza mi to, że pracuję w weekendy. Oczywiście to nie jest tak, że siedzę tyle samo co w tygodniu, ale jak mam ochotę, to po prostu sobie usiądę do tej pracy i taka zasada, której się trzymam, to po prostu bez spiny. Jeżeli muszę coś zrobić, to staram się to robić w tygodniu, a weekendy są po to, że jeżeli mam ochotę, jeżeli akurat w tym momencie chce mi się popracować, to sobie pracuję. I przestałam się biczować za to, że pracuję w weekendy, bo jak widać jest poniedziałek, a ja nagrywam drugi film dzisiaj. Już rano też kilka rzeczy zrobiłam, a jest godzina za piętnaście jedenasta, także jest dobrze jak na poniedziałek, mimo że niedziela i sobota były pracujące. Ale to wszystko dlatego, że po prostu dopasowałam to do siebie bez żadnej spiny. W lutym chciałam też mieć minimum trzy sesje Pomodoro, te właśnie godzinne, każdego dnia od poniedziałku do piątku. I to też nie do końca mi wyszło. Było tak, że pracowałam więcej, ale były też dni, kiedy pracowałam mniej. I no niby może jakoś to się wyrównało ostatecznie, ale chciałabym jednak zrobić sobie, stworzyć sobie taką rutynę, że faktycznie te trzy sesje Pomodoro pracować każdego dnia, żeby nie przeciągać tego tak bez sensu, bo w dni, kiedy nie robiłam tych trzech sesji, to po prostu tak naprawdę nie robiłam też nic innego. To było takie myślenie o tym, że muszę pracować, ale nie chciało mi się za bardzo, więc nie pracowałam, ale żeby nie było, że robię coś innego, to siedziałam i myślałam o pracy. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Strasznie błędne koło. Kiedyś to była po prostu moja ogromna zmora, teraz coraz rzadziej, ale ciągle mi się zdarza, więc nad, nad tym na pewno będę chciała jeszcze popracować. No i jeszcze nie do końca wyszło mi to, żeby zadbać sobie o taką wieczorną rutynę, czyli szczególnie sprzątnięcie biurka z brudnych kubków, ogarnięcie po prostu wszystkich latających karteluszek i zeszytów i tego wszystkiego. No i przede wszystkim mm, też taka higiena pracy pod tym względem, że o konkretnej godzinie zamykam komputer e, i robię sobie wcześniej plan na następny dzień. Nie zawsze to wychodziło, czasami ten plan robiłam dopiero e, następnego dnia rano, ale no nie było tragedii, bo plan zawsze mam tygodniowy, więc i tak mniej więcej wiem, co każdego dnia mam zrobić. Natomiast chciałabym jeszcze to troszkę poprawić, żeby rano siadać już po prostu do czystego biurka z gotowym planem i ze świeżą głową. No dobra, i jeszcze na koniec dwie rzeczy, które chciałabym wprowadzić w najbliższym czasie. To jest po pierwsze wcześniejsze wstawanie i szybsza poranna rutyna. I mówiłam tutaj wcześniej o tym, że bez sensu było to, że kiedyś próbowałam wstawać wcześniej, bo inni tak mówili.
Tak, nie robię już tak, bo, bo tak trzeba, ale wiem po sobie, że ja po prostu jestem troszkę jak taki niedźwiedź i zapadam w sen zimowy, jak jest zima, jesień, zima i ten początek wiosny i wtedy faktycznie to wstawanie jest ciężkie i ja się nie zmuszam absolutnie do tego, żeby wstawać o piątej czy o szóstej, ale w momencie, kiedy już zaczyna się robić jasno, godzina szósta czy nawet tam przed szóstą, no to wtedy ja się po prostu sama budzę, ja już nie mogę dłużej spać i to jest super i, i, i co? I chcę właśnie tak działać, czyli jak budzę się naturalnie o tej piątej trzydzieści czy o szóstej, a mimo że poszłam spać o północy czy po północy, czyli teoretycznie sen jest za krótki, to nie zmuszam się do tego spania, jak mam ochotę wstać i pracować, tylko pracuję, a potem sobie w ciągu dnia robię drzemkę i, i, i jest fajnie. <laughs> I jakby zachowana jest ta higiena snu, że śpię gdzieś tam te siedem, siedem i pół, osiem godzin w ciągu dnia, ale niekoniecznie w ciągu nocy. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Ale co najważniejsze jest to, że nie zmuszam się do tego właśnie zimą. Jak wiem, że to totalnie nie jest mój styl życia wtedy. Tylko teraz jest wiosna, lato i ja wtedy, ja od rana biegam po prostu jak bardzo zadowolona, że wstałam tak wcześnie. Więc polecam sobie to również u siebie sprawdzić, jak to u Was wygląda. A, no i mówiłam właśnie o tym, że chciałabym prowadzić szybszą poranną rutynę, czyli że wstaję i wiecie, mycie twarzy, ząbki i tak dalej, śniadanie, wszystko robię w jednym czasie, nie rozciągam tego, bo ja potrafiłam czasami tak umyć włosy, coś tam popracować, za chwilę zjeść śniadanie, znowu popracować, za pół godziny umyłam zęby po, i znowu zaczęłam pracować, potem okazało się, że muszę wysuszyć włosy, ojeju, bardzo mi się to rozciąga. Nie chcę w ten sposób działać, bo mm, odrywam się co chwilę od pracy i tak naprawdę dopiero o godzinie dziesiątej jestem na tyle ogarnięta, że już mogę usiąść konkret-, konkretnie do roboty. Będę chciała wprowadzić taką właśnie rutynę, że konkretnie pół godzinki mam rano, czy tam troszkę więcej, ile będę potrzebowała i robię w tym czasie wszystko pod rząd. I ostatnia rzecz, którą chcę jeszcze wprowadzić w najbliższym czasie, to zautomatyzowanie moich zadań, mojej pracy, tak, żebym zarabiała nie tylko na kampaniach, ale też w międzyczasie. Powiedzmy pasywnie, ale to nigdy nie jest przychód pasywny, to jest tak półpasywnie. W każdym razie, jeżeli oglądacie to teraz dziesiątego kwietnia, no to jeszcze macie szansę dołączyć do warsztatów strategicznych. Oczywiście link dostaniecie tutaj w opisie do tego filmu, ale jest to jedna albo ostatnia, albo przedostatnia kampania w tym roku, ponieważ teraz chcę się skupić na tym, aby poukładać sobie wszystko to, co już mam. Poukładać sobie konkretnie moje oferty em, i już nie skupiać się tylko na tym, aby sprzedawać je w kampaniach, ale również w inny sposób. Na pewno będziecie to widzieć u mnie e, i będę to regularnie Wam mm, zdawać relacje na Instagramie, więc też warto mnie zaobserwować, bo tam jestem po prostu najczęściej, praktycznie codziennie. E, więc jak Was to interesuje, to zachęcam. Również link znajdziecie w opisie. No i też będę chciała poukładać sobie e, różne rzeczy, które już mam, a które trochę jakby wymagają odświeżenia, które właśnie y, muszę zaktualizować, albo wiem, że mam to, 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 a brakuje mi gdzieś etapu pomiędzy, no to to wszystko będę teraz właśnie y, nadrabiała.
Może brzmi trochę teraz enigmatycznie, ale jestem pewna, że zauważycie efekty. Zresztą będę Wam się chwalić. No dobra, to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o ten film. Bardzo fajnie, przyznam, mi się go nagrywało i w ogóle fajnie sobie tak podsumować miesiąc, zobaczyć, co się udało zrobić, co fajnie nam wyszło, co nie do końca, co jeszcze można prowadzić. No to są zawsze fajne wnioski. I dajcie znać, czy Wam się podobało, bo być może będę robiła takie filmy częściej. Nie co miesiąc raczej, bo nie zawsze będzie on na tyle ciekawy, żeby coś Wam tutaj fajnego pokazać, ale myślę, że raz na kwartał być może. Tylko dajcie znać, czy Wam się podobało i czy robicie sobie takie podsumowania u siebie w biznesie. Jestem bardzo ciekawa. Ale jeżeli obejrzeliście ten film do samego końca i Wam się podobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, no bo nowe filmy pojawiają się tutaj raz w tygodniu regularnie i szkoda byłoby je przegapić. To co, jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, zostaw komentarz, łapkę w górę i subskrypcję i widzimy się w kolejnym filmie już za tydzień. Do zobaczenia.